Siema! W tym odcinku pokażę wam, jak prawie straciłem wszystkie itemy i zginąłem na największej podróbie anarchii S M P, czyli polskim to be to T. Także ja się przedłużam, zapraszam was do ważnego oglądania. Wszystko zaczęło się w sobotę, kiedy postanowiłem sobie grać na tym serwerze i trochę się zmieniło, ale fajnie było to, że grałem całkiem późno, czyli o jakiejś dwudziestej czwartej i byłem sam na serwerze, więc mogłem trochę podpoczywać i zebrać jakieś lepsze itemy. Ale postanowiłem pójść do Netheru, by, po, by wziąć moje itemy, które tam ostatnio zostawiłem i może zbyt trochę di-, na, nakopać diaksów, lecz moje itemy zniknęły. Idziemy ogólnie teraz, widzowie, do Netheru. Czy mam, mam nadzieję znaleźć jakiś portal, ale <laughs> co to, widzowie, jest, no. Widzowie, wy chyba pamiętacie, co to było ostatnio. No było trochę tego mniej, to, to jest pan to be to T, to są to polskie to be to T. Weź adminowie pobawili się komendami. Ale w ogóle film nie jest wrzucony w sobotę, ale to z tego powodu, no bo montuję parę dni. I a w sensie to było z soboty. No. No tak, serio widzowie. Ale nie mogę znaleźć żadnego portalu. Okazało się, że jakiś cheater na serwerze postanowił zniszczyć wszystkie portale i zostawił tylko jeden gdzieś daleko pod ziemią, ale tam była pułapka, więc chyba nikt do niego nie chciał iść. Tutaj był portal i on był normalnie cały. No on jest pusty teraz. Ja nawet obsydianu nie miałem w ręku na tym serwerze. Chwila, weź, zmień sobie fowa. pięćdziesiąt sześć, o, lepiej. Ło, bo... Jezu Chryste, co to jest? To, co teraz właśnie widzicie, to bardzo długa wieża, którą zbudował ten sam cheater. Nawet on jej nie budował, tylko skopiował z serwera to be to T i tutaj wkleił. Ale co to jest? O mój Boże. Ta rzecz, którą teraz widzicie, to był trap na pewnego gracza, czyli na Speedka, bo wiele osób bardzo w-, się na niego wkurzyło po tym, co ostatnio pozabijał wiele osób i miał być to na, na niego duży trap. Ja to odkryłem i go oczywiście o tym, no jak to powiedzieć, powiedziałem mu, żeby nie był w tych obszarach. To mi to woda, przecież tam można skoczyć. Ciekawe, co tam tu wylał. Ej, czekajcie, ja sobie tu polecę. Lecz niestety przez moją tutaj nieuwagę zginąłem. I to w bardzo głupi sposób. Jest coś tutaj?
E, wow! Ale serio, kto to zbudował? Jak już mówiłem, zbudował to ten cheater na speedka. Dobra, let's go. Send kryształ? To może... <gasps> Jo, co ja zrobiłem? No i właśnie o to mi chodziło. Z tym nie pojawiłem się w nie najlepszym spawnie, ale na szczęście dostałem komendę od admina. Firm. Dobra, czy ta komenda jest dla wszystkich? Nie od admina akurat. Ale okej, nieważne. Mm. To są jakieś dziwne spawny w ogóle. Nie wiem. Lecz okazało się, że jakiś cheater zrobił coś takiego, że nie było widać jego niku i po prostu robił ogromną pułapkę na graczy, by zdobyć jakieś lepsze itemy, czy coś takiego. Ej, bo to jest cool creeper. Oho. Co mi mi H P nie za... I H P mi w ogóle nie zabrało. What the fuck. What the fuck. Yy, w ogóle mi H P nie zabrało. Ej, czemu H P mi nie zabiera? A, teraz dwa mi zabrało. Ale dobra, przynajmniej już w wczorajszym odcinku, już, przepraszam, już nie wiem, yy, już wczoraj pewnie, kto nie oglądał wczorajszego odcinka, yy, to zapraszam oczywiście yy, na kanale, ale kto oglądał, wie, że wszystkich wrogów wyeliminowałem, czyli że moich wszystkich wrogów zabiłem. Yy, no także widzowie, yy, teraz nie mam żadnych większych wrogów. Okej. No to spoko, wydaje mi się, mega, mega spoko. Znaczy, tak myślałem, że nie miałem wrogów. Moim głównym teraz wrogiem był Speedek, ponieważ trochę się na niego wkurzyłem po tym wczoraj, jak zabrał moje itemy i mnie jeszcze w dodatku zabił. Więc jak dołączę na serwer, chętnie go zabiję. To ogólnie my już sobie jesteśmy, bo była przerwa. O, krótka. To jest lawa znowu. Kto to robi lawę? Co to? Bota. Bota. Aha, a to jest jakiegoś TikToka nie promują. <laughs> Co jest? X D. X D. O co tu chodzi? A ja umrę? Nie. Ale co ja tobie zrobiłem? Ty mi lepiej po... Aha. Super, tylko że mi miał respa w wodzie. Okej. Nie, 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 idź, giniesz, giniesz. Jezu Chryst. To, to, ej, w ogóle pierwszy raz widzę jakiegoś normalnego lava casta na tym serwerze.
W ogóle I P jest tutaj na duże. W trybie tu by tu ty. P M C kropka P L? Tak. Aha, nawet nie wiedziałem. .E U. W ogóle kiedyś były odcinki z anarchia S M P kropka E U. Z tego też będą czasem odcinki. Czyli największej podróby. I to mi powinno H P zadać. O, jest ten trap. I ja postanowiłem trochę się tym trapem bardziej zainteresować. Bo serio byłem mega ciekawy, na kogo ten trap jest. Teraz już wiem oczywiście, ale wcześniej bardzo się ciekawiłem. O Boże. Matko jedyna, co to widzowie jest? No powiedzcie mi. W tej chwili stała się jedna z większych i najgorszych sytuacji na tym serwerze. Sami oglądajcie. Serio widzowie, mm, nie wiem. Czemu ten trap to jest taki ogromny? Skąd to się chciało budować? Chwila. Tak skoczę sobie do wody. Ej, co? To coś mnie wypchnęło? Ej, ktoś mnie wypycha. Nie! Boże, umarłem. Jakaś wieża. Ej, bo coś mnie zepchnął. Ej, co to było? Ej, co jest? Szybko idę do tego kra-, krakeru. Wydawało mi się, że nikogo nie było na serwerze. Lecz, lecz bardzo mocno się myliłem. What the hell? Ja pierwszy słyszę, ja pierwszy słyszę. Jest! Nether! I teraz właśnie zobaczycie, co się stało w Netherze. Szybko! Let's go do Netheru. Jak już mówiłem, jakiś cheater wbił na serwer i nie było widać jego niku. Ale trollował graczy, a ponieważ oprócz tego cheatera byłem tylko ja, postanowił głównie na mnie się wyżywać. Wchodzimy sobie. Co robić trap? Ej, co jest? Portal zgasł. Tak naprawdę w, w małej minisekundzie był on za mną i postanowił zgasić ten nether, bym nie miał żadnego stąd wyjścia. Czyli jakby ja mam wyjście, ale chodzi o to, że przez zginięcie nie... Matko. Boże. Sorry, to jest pitek. No nie ma taki zły, bo on po prostu... Nie. Jezu, się bałem, że się palę. Matko bosko. Co to, co, to, co, to, co to się stanęło to? Lecz chwilę po tym znowu zrobił i wznowił ten portal od nowa. No, przed chwilą zresztą zgasł. Przed sekundą zgasł. Dobra. Wyjdziemy i zobaczymy, co to co jest.
Znam tą wyspę. Tutaj ma speedek. Okej, ej, ktoś dołączył, jakiś Rafałek. Rafałek dwa, jeden, dwa, pięć. A w ogóle, czy Creeper jest tak samo mocny jak ten kryształ? Netherowy? A kurde, jakby mam schowane itemy. Tych i nigdzie nie ma. Co jest? Ej, bo się popchnął! Ej, co? Ej, czekajcie, coś tu jest. Matko jedyna. Ej, co tu się dzieje? Ej, nie wpadam gdzieś! Nie! Jezu Chryste. Co to jest? Co tu się... <gasps> Ja... Nie. Boże. Na dirta. Co tu się dzieje? Let's... Let's go! Ktoś mi goni. Czy ten był? W którą stronę biegnę? Ja chyba w tą stronę biegnę. Boże. Dobrze. Uciekam mu. No chyba nie chcę. Co to jest? To jest Rafałek? Okazało się, że ktoś wbił na serwer. Ale ten Rafałek był, na, był takim cheaterem, że po prostu nie było widać jego. Że po prostu było widać jego nick. Nie wiem, czy to jest <laughs> ryzyk fizyk. Ale Boże, to była jakaś taka dziura. Coś takiego. Sobie idziemy i tutaj nagle. Bo to nie ma wyjścia. To ja umrę. Jezu Chryste, zapomniałem o tym. Gdybym tak biegał, to może jakoś bym go... <gasps> Nie! Zginąłem. Postanowiłem więc znaleźć drugi nether i zemścić się na tym Rafałku. Czemu siema? Nether jest! Let's go! Chodź do nether. Dobra, napisane M S G. A dobra, postanowiłem ich zostawić. To się spotkamy. No dobra. Mam nadzieję, mm, że posłucha mnie. Co to jest za labirynt? Okazało się, że pojawiłem się w autostradzie, czyli wzięta rzecz z to B to T. Autostrada jest. Autostrada. Matka Boska.
Autostrada, to są jakiś ci. Wielcy fani tu tuti. Autostrady. Jezu, autostrada. Nie pal się, nie! Kurde, <laughs> palę się. E, to jest dosłownie podrywać tu to jest świat. Kurczę, no. Zginąłem. Przez to, że tak się uśmiałem. Potem drugi raz zginąłem. Ale to bez spawna. Czemu tak miałem chorego spawna? Aha. Jest kill? Kill? Co on firmy? Hej, co jest? Kill wpisuję. To działa. O kurde, jaka szansa na tysiąc, ale nagle znikąd jest nether. Ale ja tak bym się teraz chętnie wyżnął z pitku. Bo on mnie tak wkurzył. Bo to wyobrażacie sobie, ja mu craftuję itemy. Smorkos? Ktoś dołączył? O, już nie ma. Że ja mu craftuję itemy, a chłop ym, i ja ginę i miał mi oddać on itemy, co nie? No i on mi nie chciał właśnie ich oddać. No i jak z- i zacząłem bić, on mnie zepchnął. Według mnie honoru zero. Kolejny spawn. Już nie spodziewałem się tego, co się teraz stanie. Okej. Ej, nie, nie jest nether. Niech zleci do drugi nether. Czy trzeci. Jaki fart. <laughs> Aha, bo teraz nie ma nic wyjścia. Jest jaki fart. A tam, a tam był trzeci. Yy, a co jeżeli yy, by teraz tak zacznę pójść? No i... Kurde! Ktoś, ktoś mnie zepchnął! K- Ktoś mnie zepchnął. Ktoś mnie zepchnął. Uciekać, uciekać, uciekać! Ktoś mnie zepchnął. To jakiś... Pewnie ten Szymon. Bo niku nie było widać. Nie było widać niku. To, to, to Szymon na sto procent. Szybko! Uciekałem jak najszybciej, bo nie chciałem zostać zabity przez kogoś. Gdzie jestem? Dobra, idę byle gdzie. Szybko niszcz się. Jak dobrze. Uciekam, uciekam. Ja! Jezu, na dwa H P mu chłopie uciekłem.
Co jest widać tutaj? Jakby tego miejsca nigdy nie widziałem. Odkopać tak szybko. O, taka sztuczka. Patrzcie tam, taka sztuczka i zrobię taką... Jezu Chryste. Nie, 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 nie! O Boże! To przeze mnie. Jestem idiotą. Tak nisko jestem. To też to nie. Ktoś tu chciał zrobić nether? Aha. No, zabij się. Zabij się. Okej. Teraz spawn. Zielona lewa kość. Okej, to. No super. W ogóle teraz się też pytało, na jaką wersję. Nether, let's go! Na jaką wersję? Ehm, chyba to tutaj widać. Ale jak nie, to na, to na którą jest tu tutaj. Chyba wiecie, która jest, chyba wie każdy. Czy tu T nie, nie jest taki stary tak naprawdę. Bo tamta wersja powstała z pięć lat temu. <laughs> Nie, wtedy Minecraft nie. D. Nie no, Minecraft ma, on jest powstał w dwa tysiące jedenastym. To ja... Nie, Jezu. Hej, co, ja się paliłem przez chwilę? Ja tu jestem dzisiaj taki uśmiany troszeczkę. Ha, się palę! Oho! Co jest? Dobra, dla, wa-, dla was zrobię przejście. Nie! Błagam! Kurczę. O Boże, no. Jezu, straciłem moje wszystkie itemy. W ekwipunku. Czemu ja w ekwipunku w ogóle miałem? Co dalej? Nie miałem, nie miałem tą zbroję. Bo na jeden dwanaście kropka dwa nie ma netherite'u. D X. <laughs> Okej, także widzowie, to by było tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam podobało. Także ja się z wami żegnam, cześć i pa. Let's go.